Hejka moje kochane kosmiszonki, witam was w odcinku. Nie będę już, nie chce mi się już liczyć, który po remoncie, po prostu ważne, że w odcinku. I znowu ze mną jest.
Maciek 980, witam was serdecznie.
Tak, i dzisiaj robimy taki jakby challenge. Powiedz Madzia jaki, bo mi się nie chce mówić. <laughs>
Który rząd i która strona w szafie?
Chyba zrozumiecie, o co chodzi. Kiedyś już był taki odcinek u mnie na kanale, że na przykład mówiłam Madzi, ile mam stron, powiedzmy 5 w koszulkach. Madzia mówiła mi na przykład strona trzecia i rząd z ubraniami, na przykład powiedzmy pierwszy. Więc idziemy do szafy. Jesteś, Madzik, już w szafie?
Czekaj, ja ci powiem.
Bo ja się właśnie <laughs> rozbieram.
Tak.
Jestem łysa.
Ja ci powiem, ile mam koszulek różnych.
Stron w koszulkach. Ja też ci w sumie powiem, mam ich naprawdę dużo.
Ile też.
Dobra.
Czy do 20 czasem nie Aha. Czekaj.
O, mimo że trochę ponad 10 być stron, więc...
Ja mam 24, ale dwie te, a na 23 mam cały ten.
Aha, a ja mam jakby 10 stron. I tak, u mnie dziewiąta strona jest cała, a dziesiąta w drugim rzędzie jest tylko jeden ciuszek, jakby co.
A u mnie tylko dwa ciuszki na ostatniej, 24.
A ile masz stron?
24.
A ja 10, jakby co. No to ja ci mówię, ja chcę stronę 12.
Okej.
A Madzia będzie mogła sobie wybrać, jaki chce ciuszek z tego rządu, którego powiem. Rzędu. I jesteś już na 12?
No idę, no jestem.
12 rząd... Jaki 12 rząd? 12 strona i rząd numer 1.
Okej.
A ty mi jaką dajesz stronę? Pamiętaj, mam 10 stron.
Piątą.
Piąta. Dobra, to lecę na piątą stronę. Turu, turu, tu, tu. Podkład muzyczny wam daję. Turu, turu, tu, tu. Dobra, nieważne. No już jestem.
Okej.
Żebyś tylko nie wybierała tych dwóch rzeczy. Trzech w sumie.
No i strona Rząd drugi.
Jest, dzięki ci, dzięki ci. A taki dodatek, dobra, Madziu? Że jak już weźmiemy, na przykład wyjdziemy z rzędu z kategorii koszulek, nie możemy już zmienić w ogóle koszulki, dobra?
Spoko.
Dobra, ale jak jesteśmy, to możemy jeszcze zmieniać. Ja się zastanawiam nad tą bądź tą. Ale chyba ta. Ja już mam koszulkę.
Ja też mam. I
No to idziemy na spodnie. Ja ci powiem, ile mam. Spodni mam pewnie mniej.
ja muszę zjechać na sam. Ja mam 8 i mam jeden cały rząd.
No, a ja mam 5 stron. I tak, w drugim rzędzie mam tylko 3 ciuszki, więc pierwszy rząd będzie cały. No to teraz ty mów, jaki ten.
No to trzecia strona.
Trzecia strona, dobra. Klik, klik. Rząd, który?
Rząd drugi.
Uuu, nawet fajne mi ciuszki wybrałaś.
No, a ty mi?
Czekaj. Dobra, bo ja już mam jakby co. Więc, a jakbyś miała kabaretki i spodnie, w tym samym rzędzie możesz wziąć te dwie rzeczy jakby co. Dobra, no to masz 8 stron, tak?
Tak.
Biorę 7. stronę.
Dobrze.
Powiedz, kiedy już będziesz.
No już jestem.
No i rząd numer 2.
O. No i mam tutaj rajstopy nawet, więc fajnie.
Dobra. No to teraz idziemy na buciki, dobra?
Okej. O, tu trochę mogę się tam, bo mam trochę dużo.
Tak jakbyś była taką, jakby to by było w realu, to byś przebierała, a przebierała. Ja mam 4 strony butów.
A ja czekaj, bo jeszcze...
Z czego ci powiem? Z czego nie mam drugiego rzędu, a mam cały pierwszy na czwartej stronie.
Ja mam 9 stron.
Błagam, nie wybierz. A w sumie, Jezus, czemu ja mówię ciągle błagam, błagam, nie wybierz, jak to nie jest takie coś, że mówisz mi, które ubranie.
No.
Dobra, no to tak, ile masz stron?
9.
A ostatnia strona to? Ile ma?
Mam prawie dwa rzędy. Trzy są rzeczy w drugim rzędzie. O.
Dobra. A u mnie są tylko jakby, jest jeden cały ten pierwszy rząd, a drugi pusty.
Rząd.
To ja ci wybieram stronę numer 2.
Jezus, dziękuję.
Oż ty, o nie, teraz muszę pomyśleć, który rząd. <laughs> Będzie ciężko, żeby wybrać poprawnie.
Bo na razie mój look wygląda ładnie. Jakby co. <laughs> A twój?
No mój tak w miarę fajnie wygląda.
Dobra, no to ja ci wybieram rząd. Kurczę, teraz dobrze wybierz. Rząd numer 1.
Nieźle.
Fiu.
Te dwa rzędy były dobre, więc tak jakby.
Dobra, to którą stronę mi wybierasz? Mam 4 strony.
W spodnikach. Tak. No to druga.
Ojeju, nie wiem, co jest na drugiej, a spodziewam się, że są. Fiuf! Dziękuję ci, Boże! Tylko nie wybierz tego rzędu pierwszy, znaczy się drugiego, <laughs> znaczy się żadnego nie wybierz, wiesz.
Pierwszy.
Wybierasz pierwszy rząd? Nie, <laughs> dobra. Ojeju, to już źle wygląda, chociaż. Tak, to źle wygląda, naprawdę źle wygląda. Chociaż bez tego to dobrze. Dobra, no to lecimy teraz może do włosów.
No do was
Dobra, bo ja robię tak, że koszulki, spodnie, buty, włosy i na koniec akcesoria. I ja ci powiem, ile mam stron.
też. Czekaj, bo muszę tylko zjechać na sam dół.
Mhm.
10 stron i mam jeden rząd.
A ja mam 7 stron i 7 stron a na ostatniej tylko jedne włosy. No to które wybierasz stronę?
Piątą.
Piąta.
Czekaj, ile to? Tak.
Tak, piąta, dobra. I który rząd?
Pierwszy.
No to który rząd? Bo nie słyszę.
Pierwszy.
Dobra, pierwszy rząd. Nie mam za ciekawych włosów, ale dobra. Ty masz ile stron? 10, tak?
10.
A na ostatniej stronie, czyli 10 to? Bo tak jakby...
Jeden rząd.
Dobra. To wybieram ci stronę numer 9. I rząd numer 2.
Okej. Okej, to fajnie w miarę, nie jest źle, bo mam praktycznie w drugim rzędzie same unikaty, tak powiem. Prawie.
Prawie, dobra. W miarę fajnie to wygląda u mnie, no ale wolałabym jednak drugi rząd, a wybrałaś pierwszy.
Tylko chyba w drugim rzędzie.
Dobra.
Okej, wybrałam już te. I akcesoria.
Akcesoria to chyba mam 10 stron, nie wiem. Pewnie się mylę.
Ja nie wiem, ile mam stron, więc W dół.
Gdybym dostawała tyle samo prezentów, co ty, tak dużo, to bym na pewno miała tyle stron.
To nie ode mnie zależy.
Ile mam stron? O Jezus.
Ludzie po prostu mnie lubią.
O nie, zbagowało mi się. O nie, MSP mi się zbagowało totalnie. Chociaż, dobra, nie, jednak się nie zbagowało.
Ja mam 14 stron, ale w pierwszym rzędzie mam tylko dwie rzeczy.
Dobra. A ja mam 10 stron, a w drugim rzędzie mam tylko 3 rzeczy. To kto przed chwilą wybierał pierwszy?
Ile ma? Nie wiem.
Chyba ty wybierałaś jako pierwsza, co nie?
Chyba tak.
A nie, ty jako druga wybierałaś. No to teraz ty wybierasz jako pierwsza.
No to
Mam 10 stron jakby co.
czwarta strona.
Czekaj, już lecę. Czwarta, czekaj, już je za chwilę będę.
Ale może dwie rzeczy z akcesorii.
Ile chcemy z tego rzędu wtedy? Dobrze, dziękuję, że wybrałaś tą stronę, bo mam fajne, same ładne rzeczy, ale w jednym rzędzie tylko. Ja pokazuję teraz widzom, w którym rzędzie. No to teraz mów, który ten rząd.
Drugi.
Drugi?
Tak.
Dzięki ci, Madziu. Ja w sumie z tego rzędu biorę wszystko. Chyba. Chociaż to nie pasuje. Ale czy to będzie pasować? Nie. Dziękuję, że zrobiłaś mi pięknego looka, Madziu.
U mnie jest trochę słabo.
To ja wybieram stronę numer... Czekaj. Tutaj będę...
14.
Nie, 14. Wybiorę ci stronę numer 13.
Okej. Nie, bo ja powiedziałam, że ja mam 14.
Aha, ja zrozumiałam, że wybierz, nie, wybierz 14. <laughs> O Jezus, dobra. To jesteś już na 13.
A strona?
Jesteś już?
Mhm.
To rząd numer 2. Znaczy 1, przepraszam, 1.
Okej.
Przejęzyczyło mi się, bo ty wybrałaś dwójkę, już miałam na końcu języka 1, a powiedziałam 2. No to co, masz już luczek gotowy?
Czekaj. Jeszcze luknąć sobie, co tam Mam w akcesoriach.
Wybrałaś już te akcesoria z rzędu numer 1 strony 13? Bo ja już mam gotowego. To na 3, 4 klikamy OK, dobra? Halo?
No dobra.
Dobra, to 3, 4. Okej.
Ładuję.
Mi się podoba ten luczek.
Czekaj, bo ja mam zlagowane i mi się
A nie? Ja już mam ubrany luczek.
I nie wiem, czy mi...
Jeśli ci wywali z MSP, przerwę i jakby zrobisz ten look jeszcze raz, dobra?
Bo tak jakby prawie wszystko działa, <laughs> tylko kliknęłam OK i mi nie działa.
Mi się nie wyświetliło, że ubrałaś ten taki look.
Nie, bo ja zrobiłam loka.
Co? Ej, przepraszam, że zrobiłaś ten. Że ubrałaś ten ciuszek.
Ja zrobiłam.
Czekaj, muszę tylko sobie zapisać tego luczka i na odyce po prostu go nazwę.
Ja to byle co dodam, żeby mi znowu zadziałało. I oddajmy to. No. Robimy to free.
Dobra. Zapisz.
A, nie klika mi się, ale...
Mam. Zapisałam. Udało się. Chyba.
A ty będziesz montowała to, czy nie?
Nie. Po prostu chcesz, żebym zrobiła pauzę?
No możesz.
Dobra. To za chwilę się widzimy, moi kochani. Dobra, kochani, Madzi się MSP zlagowało, dlatego na MSK mi wysłała. Ja tu musiałam przyciąć, bo byłoby widać moją twarz, więc no. No i tak wyszedł Madzi luczek. Ma taki wianuszek, takie włoski, taką koszulkę, takie spodenki i takie buty. Więc no. Chociaż akcesory chyba... Nie, masz akcesory, dobra. No więc tak wygląda Madzi luczek. A tak wygląda. A tak wygląda oto mój luczek. Więc teraz tak. Pożegnaj się, Madziu.
Papatki!
No. Zapraszam do kolejnych odcinków, które będą wlatywać. Nie wiem co ile. Ustawię jeszcze harmonogram. Ale do końca tego tygodnia na pewno będą wlatywać codziennie filmiki, więc tak. Ja będę sobie chyba nagrywać z Madzią na zapas filmy, bo z Madzią się fajnie nagrywa, więc tak. Do następnego odcineczka. No i pa pa!